Hello and welcome to Cooking with the Krupas.
Siemanko, witajcie w naszej kuchni.
Woo!
O, dzień dobry, to jest mój tekst! <laughs>
To surprise!
A, surprise,
Co to jest?
O!
surprise! To jest Piotr, znany chef of the kitchen i go zaprosiliśmy jako nasz gość i nie tylko.
What? O Boże.
To jest głos naszego programu, tak naprawdę nam pomaga wykonać super amazing recipes i dzisiaj pokażesz nam coś wspaniałego.
Tak, ja tutaj,
Mam tak przeczuję to.
dziewczyny, dla was przygotowałem, bo wiem, że nie jecie mięsa.
Tak.
Tak.
A szkoda, bo myślałem o golonce, myślałem o steku. Ale dzisiaj wege curry, słuchajcie.
Trudno. Dziś tak.
Veggie
Czyli
I love curry.
curry!
Azja, Azja.
Okej.
I love curry.
Tak.
Okej.
Jakie curry?
Ja lubię czerwone curry.
Takie tajskie?
A
Ja tajskie lubię, tak, taj,
Tak?
tajskie curry lubię.
tak, taj.
A indyjskie?
Troszkę too spicy dla mnie.
Troszkę,
Too spicy. A, czyli nie lubicie pikantnego jedzenia, słuchajcie.
Tak, troszkę too spicy, ja tak. Ale jak robisz, jak masz opcję, tak, ja spróbuję twoje, nawet jak spicy.
ale na pewno będzie pyszne, jak ty to zrobisz. To
Dzisiaj będzie troszeczkę inne curry, bo zrobimy sobie takie curry z wykorzystaniem warzyw, które tutaj mamy przy okazji.
Eggplant. Dobrze.
O, eggplant.
Zakleimy eggplant.
Lubicie? Lubicie?
ja no, lubię
Lubię, tak.
Tak?
Lubię. Jak jest dobrze zrobiona, to
eggplant. Ja lubię
Mhm.
lubię.
ratatouille.
O, ratatouille.
To tu.
Uwielbiam ratatouille.
Bardzo, bardzo, bardzo dobre. Słuchajcie, ja też, ja zbyt dużo wegetariańskich rzeczy nie jadam. Tofu lubię, o, to jest pod każdą postacią.
Tofu uwielbiam też, tak.
Też będziemy mieli tutaj, będziecie gotowały.
Tak, będziemy robić, tak, będziemy się uczyć.
Ale dzisiaj postanowiłem użyć te wszystkie rzeczy, które tutaj są. Więc taki eggplant musimy tylko podsmażyć sobie na patelni.
Dobrze. No, eggplant jest bardzo zdrowy i bardzo, wiesz, mało się tak naprawdę używa eggplant w recipes. Powinnam więcej tego właśnie jeść, to się cieszę.
Bo nie każdy lubi eggplant.
Tak, ale też zależy, jak jest zrobiona, bo jest taka, wiesz, sama bez dużo tych spices, to nie jest dobra.
No tak. Nie, ja lubię, ale nie każdy.
No to nie jest dobre, ale to jest fajny taki dodatek.
Nie.
Świetnie smakuje przecież. Ja uwielbiam, uwielbiam.
Tak.
To ty uwielbiasz gotować, ale od kiedy ty zacząłeś gotować tak?
I ja zacząłem gotować, słuchaj Marta, jak byłem mały, bo moi rodzice byli zajęci.
Ok.
I nigdy ich nie było w domu. Ja przychodziłem ze szkoły i otwierałem lodówkę, głodny, nie wiedziałem, co zjeść.
Głodny.
No, biedac.
Brałem telefon, dzwoniłem do babci i dzwoniłem, mówię: babciu, pomóż mi. A babcia mieszkała 100 kilometrów dalej. I babcia mówiła, no to Piotrusiu, masz jajko, to weź patelkę, rozbij tam jajko, wymieszaj i będziesz miał jajecznicę.
Ale jakie to słodkie. Z jednej
No,
To
strony pewnie teraz troszkę się cieszysz, że rodzice nie mieli czasu, bo może byś nie był szef teraz.
no tak, tak by było, tak by było.
Może by było twoje życie inne teraz, a
ja rozumiem to, bo jak ja byłam młodsza, bo mama.
Też byłaś głodna, chodziłaś?
Tak, nie, a ja nie jestem szef, ale ja zaczęłam gotować, jak byłam młodsza, jak byłam mała, bo mama pracowała w fabryce i jej nigdy nie było w domu, to też ja tak sama się
<laughs> No właśnie.
znaczy na...
nauczyłam, jak gotować, ale ja całkowicie rozumiem, co ty
A moja mama o
Czekaj.
mówisz.
5 przychodziła.
Twoja mama o 5:00?
Co tam się dzieje?
Co tam się dzieje?
Co tu się dzieje?
Słuchajcie, już tutaj zrobimy sobie taki base, podstawę, czyli cebulka, imbir, czosnek, te wszystkie takie rzeczy, które w curry są ważne,
Mamy cebulkę. The base, dobrze. Ważne.
Tak.
najważniejsze. A jeżeli chodzi...
Ale to pachnie ładnie.
I do tego dodamy sobie troszeczkę chili.
To ja tutaj mogę pomieszać.
Tak, mieszaj, mieszaj, Marta.
Zależy, jak chcesz spicy, nie? No.
A jak powiedziałeś, że nie lubisz zbyt spicy, to dodamy tylko troszeczkę. No i tutaj mamy oczywiście curry powder.
Troszeczkę, dobrze. Turmeric, tak? Nie curry,
Turmeric. Nie,
Nie, curry
a
nie, nie, curry
powder.
tak, ale to myślałam, okay,
powder. Nie, turmeric.
Tak, no.
To nie jest turmeric.
I turmeric jest w środku też.
a curry, ale jest w środku, tak, dobra, bo właśnie ma
O, i wymieszamy sobie to wszystko. Dodamy do tego, moja droga, to...
Pomidorki chyba, tak?
O, tak.
Chopped tomatoes, chopped tomatoes.
Oraz...
Chop, chop. Woda, co to jest?
Nie, to jest coconut milk.
O, coconut milk.
Uuu, coconut milk. Uuu, to może być dobra zupa.
Tak. O, właśnie,
Coconut milk. Ja lubię zupy.
Ja uwielbiam zupy.
jeżeli lubicie tajskie jedzenie, to na pewno to pokochacie.
A jak masz randkę, nie? Sexy kobietka przychodzi ci do domu, co byś,
<laughs>
O ja tego tu
jaką kolację robisz, żeby ją, wiesz...
Słuchaj, to ten pudding czekoladowy, o którym rozmawialiśmy, który będziemy jutro robić, to taki pudding koniecznie musi być, na sam koniec.
Tak? Aha. Okej. Na koniec? Na koniec? Na takie, na happy ending?
No, a reszta nieważne. <laughs> Na happy ending.
Happy evening? Happy evening?
Wiesz co, ja ci powiem tak, może nie skupiam się tak na kolacji, co na śniadaniu.
Aha.
Jak zostanie na śniadanie, to <laughs>
O, to znaczy, że przeszła dalej. Że
O.
dostaję.
przeszła dalej, tak? Że jest safe. Tak?
Tak, jest safe.
Że lubisz ją, jak zostaje na śniadanko.
Tak, i wtedy na śniadanie, śniadania robię naprawdę dobre.
Tak. I chyba dobry teścik na śniadanko, czy wygląda tak samo jak wieczorem.
O, <laughs> jak się obudzę rano, tak?
Czy cię nie przestraszy?
<laughs> Czy mnie głowa nie będzie boleć?
Jak się obudzę rano, tylko uważaj na ten Tindera, co?
A na śniadanko co lubisz?
Bo tam są takie.
Co?
Nie, mówię, żeby uważać na ten Tindera, bo nie można tam
No.
Na Tindera?
ufać.
Na Tindera?
No.
Jesteś na Tinderze?
Nie, ja nie
Nie,
Nie, nie, ja
jestem.
nie, nie.
też nie, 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 gdzie?
Nie, ja byłam kiedyś, ale nie, już.
I jak było? <laughs>
Jest single, to chyba nie poszło jej za dobrze.
Okropnie, daj spokój.
No chyba jeszcze nie.
Chyba nie. A na śniadanko...
Oh, well, you don't know that for sure.
Oh, excuse me. A na śniadanko co robisz? Tak jak masz właśnie kobietę fajną, lubisz?
To jest moja tajemnica.
Oh, come on.
Jest tylko, it's only one way to find out.
What to find out? Also, Marta, one way to find out.
<laughs>
To co, jedziemy do Piotra na
What?
No, obydwie?
noc nocować? <laughs> Why not?
<laughs> Ja nie mam tyle.
The more the fun,
<laughs>
Oh
more fun.
Okej, okej.
my God, okay. That's a little too much.
To wytniecie, nie?
Tak.
Przecież żartujemy, wszyscy jesteśmy tu na fun.
Nie, ale nie.
Tak.
Marta bierze to do serca. Nie, threesome, no thank you, Martusia.
Oh my
Ja szczególnie nie z
With
God!
tobą.
sister.
Dobra.
We're sister, sister, no.
No, gross! That is disgusting.
<laughs> Ale mama i córka tego jeszcze nie próbowałem.
Oh my God. Okay, bye!
Właśnie ostatnio.
No chodź tu, miałaś mieszać, chodź, dobra, chodź, chodź.
A? Enjoy!
Właśnie ostatnio na
Przecież to nie jest twoja mama, to jest tylko siostra.
Co to za żarty macie? To nawet nie jest...
Ale właśnie ostatnio, ale czekajcie.
This is not acceptable. To nie jest acceptable.
Czekaj, ale muszę to powiedzieć, bo ostatnio, ale czekaj,
Ale rozumiesz po polsku dobrze.
No rozumiem bardzo dobrze.
ostatnio,
Wiem, o co tu chodzi.
ale nie, czy mogę coś powiedzieć?
Nie.
Śmiało, śmiało.
Ostatnio na social media było, że facet miał dwie kobiety w ciąży w tym samym czasie, matka i córka, z tym samym facetem.
To daj... O, to jakiś chory człowiek.
No wiem, ale to się dzieje.
Oj, tam chory. <laughs> Dobrze, słuchajcie.
Gdzie my poszliśmy z curry do...
Dokładnie. Lubisz ciecierzycę?
Not too much, troszeczkę.
Not too much, ale to będzie curry with the
Ale wiesz co? Wiesz dlaczego nie?
Chickpeas.
Bo ja nie umiem gotować i nie umiem użyć tego w dobrym, wiesz.
chickpeas.
To jak to się nauczę, to będę lubiła chickpea.
Ale to do sałatki nawet możesz rzucić.
Oczywiście, tak.
No to prawda.
No.
Na śniadanie możesz zrobić.
No.
No, o, to znaczy, że używasz na śniadanie, tak.
Tak, baked beans. Tak. O, hummus? Robicie hummus? Takie pasty?
Uwielbiam hummus. Znaczy nie robię, tylko kupuję albo w restauracji.
Czy guacamole? Hummus czy guacamole?
Ja jem hummus za dużo.
Guacamole też bardzo dobre.
Hummusa jem.
Ja wolę guacamole, a ty, Marta? Hummus czy guacamole?
Hummus. Well, obviously hummus.
Ja guacamole.
Ja zawsze mam hummus u siebie w lodówce, so I need to chill a little bit.
Ja wolę guacamole. Można guacamole też zrobić, bo ja uwielbiam guacamole.
Możemy.
Bym chciała się nauczyć właśnie jakiejś pysznej guacamole.
Ale w Stanach Zjednoczonych to tam pewnie dużo awokado jest, nie?
Dużo jest,
I bardzo
Jest bardzo dużo
dużo.
często jest
awokado.
Tak.
używane tam.
Dużo Mexican food.
Tak.
No.
No.
O, to mnie zdziwiło właśnie, wiesz co, jak pojechałem do Stanów, że jest bardzo dużo Meksykańców.
Mexican food.
Wszędzie, wszędzie, wszędzie.
Znaczy w Kalifornii na pewno, a tak.
W Kalifornii. I jedzenia meksykańskiego bardzo dużo.
W Kalifornii bardzo dużo.
Ale pyszne tam jedzenie jest,
Tak,
Tak.
meksykańskie.
przepyszne. A każde jedzenie jest
Mexican food, no.
Tak.
przepyszne.
A ja właśnie czasami lubię robić taco nights u siebie.
Tak?
No, tacos
A jakie
O!
ale plant beef, nie wiesz, wege.
tacos? O, ten sztuczne mięso, tak.
No tak.
Co, dziewczyny?
No, jak to wygląda?
Curry ładnie dochodzi, ale jeszcze chwilę potrzebujemy, więc możemy sobie
Smells good.
Bardzo ładnie pachnie.
porozmawiać. Byłyście w Azji? Mieszkałyście w Azji kiedyś?
Nie mieszkałam, ale byłam w Wietnamie do pracy, na nagrania i tam właśnie, gdzie poznałam pho, bo przed tym nie wiedziałam, że w ogóle pho jest i uwielbiam.
O! No bo oni to na śniadanie jedzą tą zupę, wszędzie jest pho.
No, tak,
A ty,
Ja
wszędzie to jest.
Marta?
byłam w Tajlandii.
Tutaj, o, gdzie?
No. Właśnie nie pamiętam, to było tak dawno temu. To było
Nie ciągnie was do Azji?
Phuket? <laughs> Phuket?
Właśnie coś, przyznam ci się, że nie za bardzo mnie
Phuket?
Nie za bardzo.
ciągnie, nie za bardzo, no.
Zależy gdzie.
Tak.
Zależy gdzie.
No, a ty byłeś?
Wiesz co, ja mieszkałem w Tajlandii pół roku.
Znaczy Tajland, nigdy nie byłam w Tajlandii, bym pojechała.
Przepięknie.
To jest jedno miejsce, co tak.
Naprawdę, super jedzenie, świetni ludzie, bardzo fajna energia, mega tanio. A jakie jeszcze zupy jecie? Ramen lubisz?
Wiesz co, ja lubię ramen, tylko mi się wydaje, że ramen strasznie dużo ma soli.
Jadłaś?
Ma.
Że właśnie, no, exactly.
O nie, to tam jest sam sos sojowy. A propos soli i sosu sojowego, dodajmy trochę tutaj.
Ja nie mogę, bo jestem bardzo sensitive do, no,
O, trochę, to
O,
no to nie trochę.
dużo.
a to mówię, że jesteś sensitive.
Oh man, jutro będę taka.
Dobrze.
Dobra.
A jutro ostatni dzień.
<laughs>
No, ostatni, ale ważny.
Tak.
Ale wykładamy, wykładamy.
Dobra, looks delicious. A ryż?
Dobra, to ty.
Ryż.
After you.
Ryż, czekaj.
O, i to jest jeden z moich ulubionych ryżu.
Sticky rice? Nie, nie sticky rice.
No, it's not sticky.
A jaki to rice?
To jest jasmine rice.
A jasmine rice właśnie miałam.
A właśnie robiłeś kiedyś ten sticky rice with
Jaśminowy.
Ja
mango?
O, czy...
uwielbiam. <gasps> Wiesz co, musimy jeszcze zrobić sticky rice with mango.
Tak! Tak,
Ale to
Oh.
i coconut
mogłaś, okej, albo molten
Tak.
cream.
cake, albo sticky rice with mango, bo to trochę jest za dużo.
Przepraszam? Co?
Albo molten cake, albo sticky rice with mango.
Ale nie tomorrow.
Why can't we do both?
Następnym razem.
Because we don't have enough time for both.
Ale przecież nie kończymy na jutrze.
Ah, you're talking about for next time.
Yes, of course.
A wy przekonacie się w przyszłości, czy skończyliśmy, czy nie.
<laughs> No właśnie.
<laughs> Bo teraz tak mówimy, ale zobaczymy, tak? Następnym razem czemu nie? Mango, sticky rice.
Tak, oh my God, my favorite.
Wiesz, w Tajlandii to kosztuje jakieś 5 złotych, nie?
Mhm.
Idziesz, kobieta ci kroi świeże, delikatne, soczyste
Oh my God, mango takie
Yes, delicious.
mango, do tego daje ten coconut cream, sticky rice, który sama gotuje, a następnie posypuje to, słuchajcie, moje drogie,
świeże. I love coconut cream.
Yes.
chili, płatkami chili.
Tak. A chili, tak?
Tak, dodaje do tego trochę soli i później, wiesz, i potem możesz zajadać.
Okej. Ach.
I tak to jesz łyżką.
To nie możesz, no, ja uwielbiam, naprawdę uwielbiam.
Nie możesz przestać.
To jest, bym powiedziała, molten cake i sticky rice with mango is my favorite.
Dobra, moje drogie, a kolendra?
Dobra, zobaczmy, czy to będzie naszych favorite też. Mamy
A teraz nie musiałem wam nawet nic podpowiadać, bo curry zrobiło się same. Spójrzcie, to jest bardzo łatwy, szybki przepis.
Looks delicious.
Tak, troszeczkę wody dodamy, ciutkę, bo
Tak?
Jest.
zgęstniało, tak? Ale spokojnie. I teraz kolendra. Lubisz kolendrę?
Nie.
Nie.
Ja lubię.
Nie, nie, nie.
Dobrze, to nie będziemy dodawać wszystkim.
To smakuje jak mydło. To może mi nie musisz dawać.
Dodamy tylko troszeczkę.
A ty chodziłeś do jakiejś szkoły na cooking, czy nie?
O. Czy sam?
Tak, wiesz co, ja cały
Tak?
Ale czekaj, masz tutaj źle.
tutaj w Polsce zrobiłem szkołę, później jak wyjechałem do Tajlandii, tam też pracowałem w restauracji
Okej.
A ile byłeś w Tajlandii? Ile mieszkałeś?
pół roku.
Pół roku, okej.
No to nie za dużo, ale wiesz, wystarczająco, żeby poznać te wszystkie takie podstawowe rzeczy. No i wiesz, pracowałem w Anglii dość długo, bo 10 lat tam pracowałem, w Liverpoolu, w Manchesterze, w różnych restauracjach.
Fajnie.
No to byłeś już naprawdę w dużo miejscach. To tak naprawdę jak wiesz, pokazujesz, czy mówisz o recipes, tak od serca możesz mówić i tak naprawdę byłeś i próbowałeś i możesz porównywać do tego, co wiesz, ty robisz, czy do tego, co jadłeś, nie?
Tak. Oczywiście. I dlatego to robię, wiesz, żeby poznać jakąś kuchnię, to musisz, moja droga,
No, to z pasją.
Dziękuję.
kilkanaście razy spróbować tego samego dania, na przykład rosół u tej pani, u tej pani, u tamtej pani, a potem możesz coś powiedzieć na
Tak. Looks good.
Wow.
ten temat.
And where's the recipe? Below, ale pierw spróbujmy, czy dobre, czy warto.
Spróbujmy. Wege curry z ryżem jaśminowym.
To jeszcze gorące.
Proszę, dziewczyny, smacznego.
No, it's hot. Dziękuję.
Smacznego!
A my się z wami już żegnamy i do zobaczenia.
Smacznego.
Oglądajcie Cooking with Krupas.